Młody chłopak wynurza się z lasu, śpi na różnych pustostanach, ale chce się spotkać, chce porozmawiać. Siada w samochodzie obok mnie i wyjmuje z plecaka kartki ze zdjęciami z kalendarza świętego Jana Pawła drugiego. Patrzy na nie, przekłada, uśmiecha się i mi je daje. To specjalny prezent dla ciebie na dzisiaj. Patrzę się na niego i nie dowierzam. Mówię, a skąd je wziąłeś? Czy ty wiesz, że dzisiaj przypada dokładnie stulecie urodzin Jana Pawła drugiego? Patrzę na niego i nie dowierzam. Nigdy bym go nie posądzała, żeby on wiedział, żeby to miało dla niego znaczenie, żeby on pamiętał. Tymczasem on mi odpowiada, wiem, wiem, chciałem je tobie dzisiaj koniecznie dać. A skąd je wziąłem? No, mam na to swoje sposoby. Było to dla mnie najpiękniejsze świętowanie tej rocznicy, stulecia, w tym samochodzie, z tymi kartkami ze zdjęciem Jana Pawła drugiego, znalezionymi może gdzieś na śmietniku, które właśnie dostałam od bezdomnego. Niech Jezus będzie uwielbiony w tym momencie i w tej osobie.